Hala widowiskowo-sportowa w Bielsku-Białej zyskała patrona, wybitnego boksera Zbigniewa Pietrzykowskiego, trzykrotnego medalistę olimpijskiego. Uroczystość nadania imienia towarzyszyła centralnym obchodom Dnia Olimpijczyka.
Bardzo ładne wyróżnienie. Bardzo się cieszę, że ludzie tak pamiętają o moim mężu.
Udało się, ogromne brawa.
Nam bardzo zależało, środowisku sportowemu, żeby Zbyszka uhonorować. Bo wszyscy tu już mają ławeczki, ronda, a sportowcy nie mieli. I takiej postaci, jak był Zbyszek Pietrzykowski, to w tym mieście już chyba nie dożyjemy, obym się mylił. To była postać niesamowita.
No to jest przecież Zbigniew Pietrzykowski, to jest legenda. Wiele było różnych inicjatyw, jak go uhonorować, upamiętnić. No i wydaje się, że ten obiekt, największa hala w naszym mieście, to jest takie odzwierciedlenie wielkości tego człowieka i tego, co zrobił dla polskiego sportu olimpijskiego, a idealnym momentem były właśnie te centralne obchody Dnia Olimpijczyka, które odbywają się w tym roku po trzydziestu latach znowu w Bielsku Białej. No myślę, że możemy być my, bielszczanie, dumni z tego i, i z naszego mistrza.
Znowu chcę podziękować, że przed dzisiejszą uroczystością hali widowiskowo-sportowej, w której się znajdujemy, nadano imię wybitnego bielszczanina Zbigniewa Pietrzykowskiego, trzykrotnego medalisty olimpijskiego, czterokrotnego mistrza Europy i jedenastokrotnego mistrza Polski, wyróżnionego wieloma odznaczeniami, odznaczeniami, ale jest jedynym bokserem w kraju, który otrzymał mela, medal Kalos Kagatus.
My, zawodnicy zebrani na pięćdziesiątych dziewiątych Centralnych Uroczystościach Dni Olimpijczyka, zobowiązujemy się do prezentowania sportowej postawy, zarówno podczas zawodów, jak i poza arenami sportowymi.
Pięćdziesiąta dziewiąta inauguracja Dni Olimpijczyka przechodzi do historii. Wydarzenie, które trwa pięćdziesiąt dziewięć lat, świadczy o tym, że jest zapotrzebowanie na tego typu wydarzenia. To olimpijczycy, którzy tutaj przyjeżdżają w różne zakątki kraju, gdzie się odbywa to wydarzenie, starają się przekazać te dobre fluidy, zachęcić młodych Ludzi do aktywności sportowej, a daj Bóg, żeby byli sportowcami w przyszłości. Tego byśmy im z całego serca życzyli. I to wydarzenie jest dedykowane głównie dla młodych ludzi. Stąd my możemy po części jako czynni kiedyś sportowcy spłacić zaciągnięty dług wobec ludzi, którzy nam pomagali. Ja pamiętam te lata, kiedy byłem młodym człowiekiem, zainspirowany wielkimi dokonaniami moich poprzedników, starałem się ich naśladować, co było efektem, a dziś robimy to, od czego się, czego się nauczyliśmy od naszych starszych koleżanek i kolegów. Chociażby Zbyszka Pietrzykowskiego, który tworzył tutaj wspólnie pomysł jako poseł, aby pomóc medalistom olimpijskim, którzy cierpieli biedę. Ja o tym dzisiaj chwilę powiedziałem. I to dzięki takim ludziom sportowcy nie zostali zapomnieni. Każdy akcent, który jest zrobiony, jest to coś, co ma zachęcać, inspirować młodych ludzi do sportu.